Wzięłaś też udział w akcji Dekolt dla Białorusi. Możesz nam o tym opowiedzieć? Jak, jak ważny jest to dla Ciebie temat?
Kiedy dostałam tę propozycję, to na początku poczułam taki ścisk w żołądku, bo jednak było to pewne przekroczenie mojej granicy. A z drugiej strony pomyślałam sobie, że jeżeli kiedykolwiek mam się pokazać topless, to tylko chyba w, w takim kontekście, że zrozumiałam, dlaczego Jana Szostak wpadła na ten pomysł, ponieważ jakby piersi kobiece, dekolt, sutki stały się symbolem walki o, o wolność dla Białorusi. Po jej genialnym happeningu to było nieprawdopodobne obserwować reakcję ludzi. To było bardzo smutne, że okazuje się, że kobieta ma sutki. Jest to dla wszystkich niezwykle szokujące. Myślę, że gdyby to był mężczyzna z gołym torsem, absolutnie nikt by go nie skrytykował. Bardzo współczułam wtedy Janie, ale pomyślałam sobie też, że to jest wielki rozgłos i że trzeba to jakoś wykorzystać. A potem jakimś cudem przyszła do mnie ta wiadomość, że mogę być częścią tego przedsięwzięcia i, i mimo właśnie tego stresu bardzo się ucieszyłam i to, jaka atmosfera była na sesji, to yy, jaki udało się uzyskać rozgłos. Jeszcze nie wiem, ile udało nam się do tej pory zebrać pieniędzy, ale mam nadzieję, że będzie to bardzo duża kwota i bardzo się cieszę, że mogłam wziąć w tym udział.
A był taki moment, że troszeczkę się zastanawiałaś nad tym, czy od razu powiedziałaś tak?
Ja dostałam tę wiadomość jakoś w nocy i moje wahanie trwało mniej więcej pięć sekund. <laughs> Ten ucisk w żołądku trwał pięć sekund, a potem napisałam jasne.